Z wielkim smutkiem przyjęliśmy informację, która do nas dotarła, że następują zmiany na stanowisku dyrektora w zespole gabinecie dziecięcym.
Takie stanowisko dziś w ratuszu zaprezentował przedstawiciel ponad 100 rodziców podopiecznych ośrodka Promyk.
Ze szczególnym podejściem należy do
Wszyscy podpisali się pod listem poparcia dla zwolnionej dyrektor Bożeny Hudak.
Słuchająca rodziców, ich problemów, oczekiwań, starała się zawsze każdemu pomóc.
Ci, którzy w konflikt nie chcą się angażować, też nie mają zastrzeżeń.
My generalnie byliśmy bardzo i jesteśmy bardzo zadowoleni z obsługi, kompetencji załogi, postępów, jakie nasze dzieci robią tutaj i atmosfery, jaka tutaj panuje, nie? A przez to całe zamieszanie tak troszkę się, że tak powiem, atmosfera popsuła.
W konflikt z dyrektor Hudak weszła jedna z matek podopiecznego ośrodka.
Ta pani wychodząc powiedziała, że popamiętam ją, zemści się na mnie.
W ciągu półtora roku wysłała kilkadziesiąt pism do Sanepidu, NFZ-u, posłów i pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych. Promyk przeszedł kilkadziesiąt kontroli.
Mało nas zajmuje ta arytmetyka, która jest związana z tymi, którzy są zadowoleni i niezadowoleni, bo tak naprawdę rolą dyrektora w każdej z takich placówek jest znalezienie takiej metody i formy komunikowania się z rodzicami, aby rzeczywiście tam można było harmonijnie udzielać tych usług.
Jednak właśnie stosunki interpersonalne i nieumiejętność zażegnania konfliktu stały się jednym z powodów zwolnienia dyrektor Hudak. Kolejny powód to wyniki kontroli lubuskiego NFZ. Resztę Promyk przeszedł pozytywnie.
Powody przede wszystkim skupiały się wokół niewłaściwego wykonywania kontraktu z NFZ-em i tych kar, które pani dyrektor ponosiła.
Bożena Hudak nie widzi podstaw do zwolnienia i twierdzi, że pisma, na podstawie którego traci stanowisko, nie odebrała.
Nie znam rzeczywistych powodów zwolnienia mnie z pracy, ponieważ zarzuty, które dzięki uprzejmości jednego z mediów miałam możliwość poznać w moim wypowiedzeniu o pracy, którego do tej pory nie otrzymałam, nie stanowią żadnych okoliczności, które mogłyby stanowić podstawy do wypowiedzenia umowy o pracę. Co więcej, pojawiają się tam okoliczności nieprawdziwe, które de facto nie miały miejsca.
Murem za zwolnioną dyrektor stają nie tylko rodzice, ale i kadra placówki.
Współpraca z panią dyrektor układała się, byłam bardzo zadowolona z tej współpracy. Uważam, że zrobiła wiele dla ośrodka, starała się, żeby tutaj było jak najlepiej, jak najlepiej oczywiście dla dzieci.
Sprzeciw pracowników budzą również okoliczności zwolnienia Hudak, która na czele Promyka stoi od 12 lat, a przed półtora roku znalazła się wśród 5 najlepszych menadżerów w ochronie zdrowia w Polsce.
Zdaję sobie z tego sprawę, że pan prezydent może zakończyć współpracę z panią dyrektor Bożeną Hudak.
Bo nie widzi na przykład spójności między wizją pana prezydenta a wizją pani dyrektor, ale nie w taki sposób. Nie w taki sposób, że wysyła do Promyka dwóch urzędników i wręcza pani dyrektor wypowiedzenie.
Zwolniona dyrektor wyraża wolę spotkania z władzami miasta.
Gdyby była możliwość konfrontacji wypowiedzi i rzeczowej rozmowy opartej o konkretne argumenty, dowody, dokumenty, to ja byłabym bardzo otwarta na takie spotkanie.
Miasto rozpisało już konkurs na nowego dyrektora, ale na razie czeka na dyspozycję wojewody dotyczącą wskazania przedstawiciela do komisji konkursowej. Hudak oficjalnie na stanowisku dyrektora zasiadać będzie do końca września. Teraz przebywa na urlopie.